U nas, drodzy Państwo, ciepło, można mówić już o wiośnie, a w Stanach Zjednoczonych ostra zima, dokładnie na wschodnim wybrzeżu. Ostatnio w Nowym Jorku spadło nawet trzydzieści centymetrów śniegu. Oczywiście warunki na drogach są bardzo trudne, ludzie mają problemy z wyjechaniem rano do pracy. Problemy występują także na lotniskach. Wiele lotów jest odwołanych albo opóźnionych, nawet o pięć godzin. A u nas na termometrach czternaście piętnaście stopni. Taka temperatura dzisiaj na południu Polski. W centrum dziesięć, w Warszawie, w Łodzi dwanaście, najchłodniej w Suwałkach, ale tam też oczywiście temperatura dodatnia, jest to siedem stopni. W centrum i na południu dzisiaj pogodnie, więcej rozpogodzeń niż wczoraj, natomiast na północnym zachodzie chmury związane z frontem atmosferycznym, chłodnym frontem atmosferycznym, który będzie wędrował w głąb kraju. Pochmurno zrobi się w nocy. No i kolejne dni niestety będą chłodniejsze. Ten chłodny front atmosferyczny sprawi, że pojawią się opady śniegu z deszczem. A jaka będzie temperatura w kolejnych dniach? O tym w kolejnej prognozie. Zapraszam.